Witam wszystkich na moim kanale. Dziś przygotujemy tarator, bułgarski orzeźwiający chłodnik na bazie gęstego jogurtu, świeżego ogórka i orzechów włoskich. Podpisujcie się na mój kanał, stawiajcie lajki i piszcie komentarze. Do zrobienia potrzebujemy ogórki cztery sztuki, jogurt naturalny grecki czterysta gram, garść świeżej pietruszki, garść świeżego koperku, orzechy włoskie osiemdziesiąt gram, czosnek trzy ząbki, olej trzy łyżeczki, sok z cytryny dwie łyżeczki i woda trzysta mililitrów. Zaczynamy od obrania ogórków. Ja nie obierałam z całej skórki, a tylko częściowo. Następnie kroimy w małą kosteczkę. W chwili obecnej jest sezon na ogórki, więc są one bardzo smaczne, naturalne. Spożywanie ogórków to świetny sposób nawadniania. Wyciskamy odrobinę soku z cytryny i przechodzimy do krojenia na drobno pietruszki i koperku. Zieleń kupuję zawsze w pobliskim straganie. Ma intensywny i wyrazisty smak. Czosnek również kroimy, ewentualnie wyciskamy przez praskę. Orzechy wcześniej uprażyłam delikatnie na patelni, następnie pokroiłam. Jedzenie orzechów włoskich poprawia trawienie, obniża poziom cholesterolu i ciśnienie krwi. Wszystkie składniki zostały już przygotowane i teraz po kolei będziemy je przesypywać do garnka. Na początek idą ogórki pokrojone w kosteczkę. Następnie dodajemy koperek drobno pokrojony, pietruszkę, czosnek drobno pokrojony, sok z cytryny, dwie łyżeczki. Następnie dodajemy olej, trzy łyżeczki i na samym końcu dodajemy nasze posiekane orzechy. Mąż w dzieciństwie często jadł tarator, a przepis dostaliśmy od męża cioci, która mieszka w Bułgarii. Połowa roboty już za nami. Następnie przechodzimy do drugiej części, czyli do ubijania jogurtu. Następnie przelewamy jogurt do pozostałych składników i dokładnie mieszamy. Jak widać, konsystencja jest jeszcze gęsta, dlatego możemy dodać wody. My dodaliśmy trzysta mililitrów. Znowu mieszamy. Pamiętajcie, że tarator będzie jeszcze smaczniejszy, jeżeli postoi trochę w lodówce i się schłodzi. Polecam na upalne dni. Nie dość, że przyjemnie orzeźwia, to jeszcze dostarcza mnóstwo cennych substancji odżywczych.